Tworzenia budżetu jest sztuką, która wymaga podjęcia na wstępie pewnych decyzji. Jedną z tych decyzji, którą trzeba podjąć, jest to, w którym momencie słucha się narzekań ze strony tych, którzy ten budżet chcą kontestować. Można albo przyjąć rozwiązanie ostrożnościowe, polegające na tym, że poszczególne pozycje budżetowe, zwłaszcza po stronie dochodowej, są oparte przede wszystkim o te informacje, które mają określony poziom pewności. No i wtedy liczyć się z tym, że wraz na przykład z pozyskiwaniem dodatkowych środków zewnętrznych ten budżet będzie zwiększany. Albo można przyjąć, oczywiście wówczas konsekwencją jest wysłuchiwanie na początku przy okazji uchwalania budżetu narzekań, że planowanie nie jest dostatecznie wizjonerskie. A drugie podejście jest takie, że oczywiście tworzymy budżet w sposób wizjonerski, pisząc określone rzeczy, które mają określony poziom prawdopodobieństwa, a po ich niezrealizowaniu możemy wysłuchiwać, dlaczego nie zrealizowaliśmy budżetu, który obiecaliśmy, że zrobimy, skoro wpisaliśmy to w uchwale budżetowej. W powiecie legionowskim od bardzo wielu lat obowiązuje pierwsza metoda, a więc maksymalnie dużo pragmatyki, wizjonerstwa tyle, ile trzeba, ale bez szaleństwa. Jeżeli tego typu polityka nie podoba się, to oczywiście jest to, nie za bardzo jesteśmy w stanie dojść do jakiegoś racjonalnego kompromisu, z tego względu, że różnica tutaj wynika bezpośrednio z przyczyn podstawowych, przyczyn aksjologicznych, przyczyn wizji tego, jak budżet ma być tworzony. I to jest sprawa pierwsza. Sprawa druga. Niezależnie od wszystkiego, co dotyczy kwestii historycznych, akurat budżet tegoroczny jest niestety budżetem, który we wszystkich jednostkach samorządu terytorialnego musi być zaplanowany w sposób maksymalnie ostrożnościowy. Padło tutaj stwierdzenie, żeby być może nie demonizować tych propozycji, które są formułowane obecnie na poziomie rządowym, gdyż one mogą przynieść określone pozytywne efekty. Tak, oczywiście one mogą przynieść określone pozytywne efekty, zwłaszcza jeżeli patrzymy na to w ujęciu całościowym, w ujęciu odnoszącym się do społeczeństwa jako takiego, a nie poszczególnych jednostek samorządu terytorialnego. Natomiast na ten moment większość zmian, które została zaproponowana, a część z nich jest już w tej chwili na określonym etapie realizacji, będzie się odbijała w przypadku powiatów ujemnie po stronie dochodowej lub wydatkowej, a nie będzie przynosiła w tym zakresie żadnych korzyści. Ja naprawdę nie wiem, jak potoczą się losy podniesienia kwoty wolnej od podatku. Nie wiem, na jakim poziomie ona zostanie ustalona, bo tutaj mamy rozbieżność między tym, co mówi Trybunał Konstytucyjny, a projektem, który został złożony przez prezydenta. Nie wiem, na ile jest determinacja do uchwalenia tego projektu na ten moment. Natomiast nie ulega wątpliwości, że ustawa nie przewiduje żadnych rekompensat finansowych dla uszczerbku, który będzie po stronie samorządowej, w podsektorze samorządowym finansów publicznych, bo ewentualne zwiększone wpływy podatkowe, które niewątpliwie będą, dlatego, bo ludzie po prostu te pieniądze, które pozostaną im w portfelach, wydadzą, zwrócą się przede wszystkim na poziomie VAT-u, który jak do tej pory dochodem samorządowym nie jest. Zapowiedziana, a na razie nierealizowana deklaracja pani premier w odniesieniu do tego, co zrobi minister edukacji narodowej, jeżeli chodzi o usunięcie tak zwanych godzin karcianych z przepisów, oznacza, tak jak liczyliśmy na poziomie Związku Powiatów Polskich, jeżeli byśmy chcieli we wszystkich miejscach zachować dotychczasowy poziom zajęć, które były realizowane właśnie w oparciu o godziny karciane, konieczność wzrostu wydatków płacowych w sektorze oświaty o około 11%. Będzie to kwestia w tym momencie decyzji, czy ograniczyć, jeżeli oczywiście zostanie ta zapowiedź zrealizowana, czy ograniczyć zakres tego, co świadczymy uczniom, czy zwiększyć wydatki, które będziemy musieli ponieść.